Człowiek ma potrzeby, jeśli ma jakieś konkretne problemy do rozwiązania. I inne odpowiedzi nam się w głowie pojawiają w momencie, gdy zadamy sobie pytanie, jaką ma potrzebę moje dziecko, jaką ma potrzebę mój partner, jaką ma potrzebę mój klient, a inne pytania, inne odpowiedzi powstaną, gdy zadamy sobie pytanie, ok, z jakimi problemami on się boryka, co jest dla niego trudnością, z czym on sobie nie radzi. I każde z tych pytań uruchamia inną ścieżkę w naszej głowie. Bo jeśli sobie pomyślicie, jaki mam problem, a zadacie sobie pytanie, z czym sobie nie radzę, to czasami odpowiedź będzie identyczna, czasami będzie kompletnie, kompletnie inna. Więc w przygotowaniu do negocjacji, generalnie w każdej komunikacji, przekonywaniu, sztuką są pytania, które sobie zadasz. I nie jakie ma potrzeby tylko jakie ma problemy, z czym się boryka, z czym sobie nie radzi. I jeszcze inne fajne pytania, które pozwala wielu moim klientom jeszcze bardziej uszczegóławiać sobie przygotowanie do ważnego spotkania, to co go najbardziej drażni, co go najbardziej wkurza albo najbardziej wkurwia, w których momentach pojawia mu się frustracja. Jeśli jesteśmy w stanie te pytania sobie zadać i szukać tych odpowiedzi, to jeszcze lepiej będziemy przygotowani, bo inne odpowiedzi powstają. W różne słowa aktywują różne przemyślenia i zwróćcie na to uwagę i warto mieć zestaw konkretnych pytań, taką wręcz checklistę w notatniku, że gdy się przygotowujecie, aha, dobra, sięgam do tego zestawu pytań i stricte przez te pytania przechodzę. Jak rzucam Wam te różne pytania, to nie po to, żeby zapełnić czas, tylko po to, żeby właśnie te różne konkretne pytania, żebyście sobie zapisali. Super. Dalej.